Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak zrobić menu rozwijające się, takie pionowe, w powtarzającej się grupie, kiedy ta powtarzająca się grupa ma takie wąskie wiersze. Chcemy zrobić takie coś, jak masz na przykład listę zadań sobie, jedno po drugim, bardzo wąsko ułożone i masz tam menu, jedną małą ikonkę do menu, właśnie klikasz w nią i ci się rozwija fajne menu. Jak coś takiego zrobić? Zróbmy sobie najpierw nową stronę. Nazwijmy ją test. Wyświetlimy sobie najpierw naszych użytkowników wszystkich, więc dajmy sobie powtarzającą się grupę. OK. Zróbmy sobie, że to są użytkownicy. Wyświetlamy wszystkich z naszej bazy danych. OK. Wstawmy tutaj full list, żeby byli wszyscy i zróbmy, żeby to było też trochę bardziej wąskie. Na przykład coś takiego. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. Teraz jeszcze dodajmy nasz adres mail tych użytkowników, żeby coś się tutaj jednak wyświetlało. Current Cells Users Email, Preview. I jeszcze raz odświeżamy. Mamy naszych użytkowników. OK. I tutaj będziemy chcieli dodać sobie jakąś ikonkę, która nam pozwoli wysunąć menu, aby jakiś zrobić edycję, jakieś działania na tych użytkownikach, na tym konkretnym, który jest w danej komórce. Ale to menu jest na tyle duże, że chcemy, żeby schowało się w jakąś ikonkę, a wyświetliło się więcej opcji dopiero jak sobie rozwiniemy. Jak coś takiego zrobić? Zróbmy sobie do tego reużywalny element. Więc nowy reużywalny element, nazwijmy to na przykład menu. Dodajemy tu sobie naszą ikonkę, jakąś małą, niewielką, na przykład czterdzieści na czterdzieści. Bierzmy sobie jakąś odpowiednią, może być jakieś kółko G na przykład, będzie ok. Dajmy ją sobie tutaj, ok. I zmniejszmy cały ten reużywalny element do wielkości tego naszego, naszej ikonki, więc też czterdzieści na czterdzieści. I tak naprawdę cała ta ikonka wypełnia nam przestrzeń tego reużywalnego elementu. I teraz robimy trochę magii, magii. Dodajemy sobie focus group o wielkości na przykład sto pięćdziesiąt na trzysta i to przypinamy sobie do tej naszej ikonki. Zobaczcie, mimo że nasz reużywalny element jest taki malutki, to nagle mamy tutaj duże menu. Możemy sobie przesunąć to menu o, pod spodem, pod ikonką jest spoko, ale na przykład w lewo, żeby do lewej strony było. Więc nasza grupa ma szerokość sto pięćdziesiąt, ikonka ma szerokość czterdzieści, więc sto pięćdziesiąt odjąć czterdzieści równa się sto dziesięć. Tu dajemy sobie minus sto dziesięć, minus sto dziesięć. Mamy ładnie dosunięte do prawej krawędzi. Teraz tutaj możemy sobie wyświetlić jakieś przyciski, które chcemy dać naszemu użytkownikowi, aby mógł coś zrobić. Na przykład edit, jakiś drugi przycisk, może zduplikuję ten, czyli kontrol D, na przykład save.
I tak dalej, i tak dalej. Możemy tutaj wymyśleć wiele rzeczy, więc kolejne jakieś przyciski możemy sobie to powrzucać. I jeszcze to, co musimy zrobić, to zrobić workflow. Jak ktoś kliknie w tą ikonkę, to co ma się stać? Wyświetlić ma się to menu. Więc klikamy sobie w ikonkę i dodajemy workflow. Jak kliknęliśmy w ikonkę, to tak naprawdę show on element i pokażemy sobie tą naszą grupę focus. OK? I teraz wrzućmy tą naszą ikonkę, ten reużywalny element do naszej powtarzającej się grupy, więc wracam do strony test, dorzucam sobie tą naszą ikonkę, ona tu jest na dole w reużywalnych elementach i OK, ładuję ją i odpalam naszą aplikację. Zobaczcie, mamy ikonkę, mamy naszego użytkownika, klikam i rozwija się pięknie menu. Klikam obok, znika. Klikam niżej i rozwija się kolejne menu. To można oczywiście sobie ładnie ułożyć, no i później wykorzystać te przyciski, żeby edytowały właśnie tego użytkownika. Tym sposobem, tym prostym i ciekawym sposobem zrobiliśmy sobie fajne, rozwijane menu. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę. Zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!